Błękitne niebo i przejrzyste powietrze. W trakcie letnich miesięcy zapominamy zwykle o problemie niskiej emisji. To, że jednak nie widzimy jego skutków, nie oznacza, że go nie ma. Skutki wysokiego stężenia toksyn ze zdwojoną siłą odczujemy w okresie zimy, kiedy z kominów domów jednorodzinnych i kamienic ocieplanych piecami węglowymi znów będą snuły się opary. Sezon grzewczy sprawia, że w województwie śląskim kumuluje się aż 40% zanieczyszczeń powietrza. Mimo wdrożenia prawie 150 programów likwidacji tzw. niskiej emisji, kiedy zaczynamy dogrzewać mieszkania niemal we wszystkich miastach aglomeracji śląskiej, zostają przekroczone dopuszczalne normy pyłu zawieszonego w powietrzu.
Ciągle okazuje się, że największym problemem to są po prostu gospodarstwa domowe. To jest niska emisja w okresie grzewczym. Myślę, że niezwykle istotne i niezwykle ważne jest przede wszystkim przekonanie ludzi do tego, żeby zamieniać to tradycyjne ogrzewanie węglowe na czyste technologie, na inne technologie, na takie, które nie skutkują tak dużą, niską emisją. To jest trudne, dlatego że to się wiąże bardzo często z wydatkami. Tutaj właśnie to jest zadanie zarówno dla Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, jak i dla samorządu województwa.
Emisja toksyn z domowych pieców to jedno z największych i najbardziej wstydliwych wyzwań ekologicznych stojących dziś przed samorządami województwa i koncernami energetycznymi.
Dominująca nasza działalność, ponad 90% to właśnie to technologie węglowe. Przede wszystkim ograniczamy emisję dwutlenku siarki, tlenku azotu, pyłów poprzez właśnie te nowe rozwiązania sprawnościowe w naszych instalacjach. Jesteśmy odpowiedzialni za modernizację i budowę sieci ciepłowniczej i zachęcamy mieszkańców tego regionu, żeby nie palić w starych piecach węglowych, a właśnie podłączać się do sieci ciepłowniczej, bo przez to właśnie zwiększamy tą efektywność. Chcemy żyć w czystym, przyjaznym środowisku, no to sami musimy robić wszystko i dbać o to nasze powietrze.
Z problemem zanieczyszczenia powietrza intensywnie walczy Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. W ciągu ostatnich 10 lat na działania likwidujące niską emisję przeznaczył blisko 300 milionów złotych. By jednak poprawa jakości powietrza była odczuwalna, potrzebne są działania systemowe.
Bardzo ograniczamy niską emisję, czyli tą emisję z źródeł rozproszonych, zwłaszcza produkujących ciepło, ale nie uzyskujemy pożądanego efektu w postaci jakości powietrza. A to właśnie dlatego, że Te działania są rozproszone, nieskoncentrowane terytorialnie. Poza tym pozyskiwanie środków na ten cel, czy to przez samorządy, czy przez operatorów sektora mieszkaniowego, są z różnych źródeł wedle różnych wymogów. Mamy pomysł na koordynację tych działań, który ma zapewnić przełożenie się tych działań na efekt w postaci gruntownej zmiany jakości czy poprawy jakości powietrza, zwłaszcza że nie uciekniemy od wymogów dyrektywy CAFE, którą żeśmy wdrożyli i która nas zobowiązuje do 2020 roku przede wszystkim do bardzo, bardzo znaczącej redukcji pyłów, a to jest głównie niska emisja, czyli paleniska domowe. My stosownie do tego obciążenia musimy traktować te wyzwania w zakresie poprawy ochrony powietrza.
Przemysł, ten, który nam się kojarzy z głównym trucicielem, wcale nim nie jest. Głównym emitentem niskiej emisji są gospodarstwa domowe i to po prostu co w piecach spalamy, stąd duży system wsparcia przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska wraz z Ministerstwem Rozwoju Regionalnego i Województwem Śląskim. To jest taki kompleksowy system wsparcia tego, aby z tą niską emisją walczyć.
Mieszkańcy regionu aktualnie mogą korzystać z funduszy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Specjalne programy uruchamia także Narodowy Fundusz.
To jest budowa budynków niskoemisyjnych, czyli albo pasywnych, albo energooszczędnych i tam jest dopłata 30 lub 50 tysięcy. Również nie wykluczamy dopłaty do mieszkań. Kolejna sprawa to jest kwestia programu LEMUR, gdzie chcemy sfinansować projekty na poziomie 30, 50 czy 70% w formie dotacji, projekty techniczne budynków użyteczności publicznej, które będą spełniały odpowiednie normy. A potem chcemy inwestycje finansować pożyczką, która również może być umorzona w zależności od efektywności energetycznej na poziomie 30, 50 czy 70%. Również inne zadania samorządów, czyli budynki użyteczności publicznej, które już w tej chwili są w posiadaniu samorządów, możemy przeprowadzać głęboką termomodernizację z użyciem odnawialnych źródeł energii. Analogiczne środki na ten cel będą również na efektywność energetyczną i odnawialne źródła energii z norweskiego mechanizmu finansowego.
Z dofinansowania Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej korzystają m.in. samorządy. To na nich spoczywa odpowiedzialność uświadamiania mieszkańcom fatalnych skutków niskiej emisji. Do chwili obecnej brakuje bowiem przepisów zobowiązujących właścicieli obiektów mieszkalnych do używania paliw dobrej jakości. Zabrze jest jednym z tych miast, któremu udaje się przekonywać lokalną społeczność m.in. do modernizacji starych pieców.
Od 2008 roku realizujemy program, w którym mieszkańcy mogą korzystać przede wszystkim z dofinansowania polegającego na wymianie kotłów Z paleniskami na węgiel, na kotły gazowe. To dofinansowanie jest w kwocie 6400 zł, a jednocześnie mogą też korzystać z programu, w którym mogą termomodernizować budynki mieszkalne, mogą ocieplać dachy, mogą również skorzystać z programu, w którym mogą zamontować baterie słoneczne, a to jest niebagatelna kwota, bo to pozwala zaoszczędzić w skali roku znaczne środki. Nasza gmina z roku na rok uczestniczy w tych programach, jednocześnie pozyskujemy środki. Myślę, że termomodernizacja placówek oświatowych jest tego najlepszym przykładem. W planie mamy termomodernizację wszystkich placówek oświatowych, a to są oszczędności w skali roku w granicach 2 milionów złotych.
Na Śląsku zanieczyszczenie powietrza spowodowane jest w głównej mierze spalaniem w piecach węgla złej jakości. I choć produkcja energii w Polsce w ponad 90% oparta jest na węglu, to ze względu na wysoki poziom emisji zanieczyszczeń i dwutlenku węgla Unia Europejska dąży do ograniczenia funkcjonowania tych źródeł energii. Szansą dla węgla mają być czyste technologie węglowe. Z myślą o ich rozwoju nakładem około 45 milionów euro otwarto nowoczesne Centrum Czystych Technologii Węglowych. Przedsięwzięcie podjęte przez Główny Instytut Górnictwa w Katowicach oraz Instytut Chemicznej Przeróbki Węgla w Zabrzu to największy projekt badawczy w regionie. Efektem prowadzonych tu badań ma być obok zminimalizowania skutków wykorzystania węgla dla środowiska naturalnego także rozpoznanie potencjału składowania dwutlenku węgla czy podniesienie efektywności wytwarzania i użytkowania energii. Na infrastrukturę badawczą centrum składają się laboratoria wybudowane w Katowicach oraz podziemny poligon do badań w zakresie zgazowania węgla utworzony w Mikołowie. Trzecia część, instalacje technologiczne do doświadczeń na większą skalę oraz stanowiska badawcze w skali wielkolaboratoryjnej, m.in. do badań z zakresu zgazowania i tzw. oksyspalania ciśnieniowego paliw stałych, powstały na terenie Instytutu Chemicznej Przeróbki Węgla w Zabrzu.
Za moimi plecami znajduje się hala technologiczna, w której prowadzone są badania w skali pilotowej. Istnieją tutaj instalacje, gdzie przetwarzamy węgiel w czysty sposób, w dużej skali. Większość instalacji, które są umiejscowione w tej hali, to są prototypy opracowane na podstawie założeń pracowników instytutu i podejmują różne sposoby przetwórstwa węgla. Mamy tutaj instalację do zgazowania, do oksyspalania węgla, instalację do suszenia, instalację do aminowego usuwania dwutlenku węgla, do zgazowania biomasy, do spalania paliw w komorze o wzburzonej turbulencji oraz instalację do spalania paliw gazowych w chemicznej pętli tlenkowej. Prace prowadzone na tej hali mają charakter badawczy. Są wykonywane zgodnie z projektami oraz z zakresem badań, jakie są do wykonania. Jest to praca typowo cykliczna. Podczas jednej kampanii badawczej badamy różne procesy, wpływy różnych czynników na daną technologię.
A i zależnie od tego, na jakiej instalacji te badania trwają, są to testy kilkugodzinne, są to testy również kilkudziesięciogodzinne. Wszystko jest zgodne z harmonogramem oraz z projektem danym, jaki wykonujemy, oraz z badaniami, jakie są nam potrzebne dla opracowania technologii. W chwili obecnej prowadzone są badania nad zgazowaniem biomasy w naszym autorskim reaktorze o nazwie Gazela oraz prowadzone są badania nad usuwaniem dwutlenku węgla, nad aminowym usuwaniem dwutlenku węgla.
W laboratorium spalania badane są urządzenia grzewcze małej mocy na paliwa stałe, w tym także kotły centralnego ogrzewania.
Kotły na paliwa stałe w chwili obecnej to już nie tylko stare urządzenia, które emitują znaczną emisję różnych zanieczyszczeń, w tym pyłów, ale to także bardzo nowoczesne urządzenia, w tym urządzenia spalające biomasę, czyli paliwo, które nie emituje SO2 i umownie nie emituje również CO2. Także idealnie wpasowuje się w dyrektywę Parlamentu Europejskiego i Rady, dyrektywę CAFE oraz doskonale wpisuje się w program KAFKA, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, którego celem jest ograniczenie niskiej emisji, spowodowanie podwyższenia efektywności energetycznej urządzeń oraz właśnie promocja odnawialnych, rozproszonych źródeł energii. W ostatnich dniach wprowadzaliśmy normę PN-EN ISO 23210, która umożliwia nam badanie stężenia pyłu w spalinach z podziałem na frakcje PM10, PM2,5. Czyli jesteśmy w stanie na potrzeby tego programu określić, ile w pyle mamy tych najmniejszych cząstek, które są tak najbardziej nieobojętne czy wręcz szkodliwe dla zdrowia człowieka. W nowoczesnych, naprawdę nowoczesnych urządzeniach grzewczych, szczególnie tych dostosowanych do spalania biomasy, peletów drzewnych, tam nie ma możliwości spalania czegoś innego niż to paliwo. Nie jesteśmy w stanie tego włożyć do komory spalania i spalić. Nie jesteśmy w stanie tego podać za pomocą podajnika. Praktycznie układ dozowania paliwa, układ dopasowywania parametrów powoduje, że ten kocioł sam się steruje, sam ustawia parametry, ma niską emisję zanieczyszczeń do otoczenia, ma bardzo wysoką sprawność, jest naprawdę bardzo przyjazny w obsłudze, z tego względu, że biomasa ma bardzo mało popiołu, bardzo rzadko należy ten popiół opróżniać. Jednocześnie są to tak przyjazne urządzenia, że na przykład za pomocą telefonu komórkowego jesteśmy w stanie, wracając z wakacji zimowych, włączyć sobie kocioł i on dopasuje nam parametry tak, że wracamy i mamy żądany komfort cieplny.
Instalacje Centrum Czystych Technologii, będące prototypami unikalnymi w skali światowej, wspierane są przez nowoczesne laboratoria Instytutu Chemicznej Przeróbki Węgla. Jednym z nich jest laboratorium pirolizy.
W laboratorium znajduje się termowaga ciśnieniowa do badania procesów przetwórstwa węgla, takich jak zgazowanie, piroliza, spalanie, do badania katalizatorów. A to, co ją wyróżnia, to że procesy mogą być badane w warunkach podwyższonego ciśnienia. Większość aparatów, jakie są w Polsce, termowag, nie mają takiej możliwości. Nasz instytut był pierwszy, który ma w Polsce termowagę ciśnieniową. Dzisiaj jest ich już więcej, natomiast ten typ, gdzie możemy badać procesy z parą wodną, jest ich około 6 na świecie.
Na terenie Instytutu znajduje się także zabudowana stacja monitoringu powietrza, która analizuje jego skład 24 godziny na dobę przez 365 dni w roku.
Mamy informacje o stężeniu tlenków azotu, dwutlenku siarki. Mamy też takie pożyteczne bardziej dla szarych ludzi informacje o temperaturze, o wilgotności, ciśnieniu, nawet o opadach. Dane z tej stacji są publicznie dostępne, można je obejrzeć na stronie internetowej Instytutu. Dzięki temu, że monitorujemy skład powietrza ze względu na tlenki azotu, na dwutlenek siarki, są to niebezpieczne substancje, których emitowanie jest szkodliwe dla otoczenia i dlatego dzięki tej stacji możemy kontrolować, czy badania, które prowadzimy, nie przekroczyły pewnych dozwolonych norm.
Budowa Centrum Czystych Technologii Węglowych finansowana była w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka na lata 2007-2013. Wartość tego projektu współfinansowanego przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego wynosi prawie 162 miliony złotych, z czego same dofinansowanie ze środków unijnych to prawie 137 milionów złotych.